Oj. Dobrze robi.
Let's go!
Nice.
Let's go, stary! Do domu. Typie, myślisz, że mnie, stary, porobisz na głowę? Stary, ty masz mniejszą głowę niż ja stopę. Leży, leży, leży. Konkurs na A W M Genesis już wystartował. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Wchodzisz na mojego Instagrama, zostawiasz serducho pod tym zdjęciem, followa na profilu i piszesz komentarz o treści gratulacje, a wyniki będą już dwudziestego piątego lipca. Każdy ma szansę wygrać, a więc powodzenia. A on gra na Faceitach?
Ale jeżeli to jest, jeżeli to jest ten sam, to jest mierny.
To jest mierny, dobra. Wi- ja, słuchaj, jak jest tekst Jezu ufam tobie, to papito ufam tobie.
Nie no, aż tak to nie.
Apki. Weź go zabij. Under, under jeszcze. Nie, dwóch apsy. On różne triki pokazywał.
Dostał hita jeden.
Typiarz.
Też.
Okej. A, dwóch, jeszcze jeden, jeszcze jeden. To tutaj musi mieć loła, bo tutaj jest obity. Brawo! Lecimy, stary, kurwa. Normalnie Ruscy porobieni.
Wyklikane.
Nice.
Proste, Polacy górą.
Wyklikane. Polska górą.
Polska górą.
Proste. Jestem, od dzisiaj jestem jak Mariusz Pudzian. A ty, stary, jesteś jak... Wymyśl sobie tam kogoś.
<laughs> Krzysztof Radziwowski normalnie.
Drugie, drugie wejście, drugie wejście. Apki. Apki, apki.
Ja wiem.
Apki. Nice. I apki.
Leży jeden.
I apsy. Balkonik mały, balkonik mały.
Uciekł. Oj. Dobrze robi.
Let's go!
Nice.
Let's go, stary. Lecimy z nimi. Lecimy z nimi jak do... jak stary Messi do Miami. Tak o. Ja pierdykam. A w ogóle widziałem takiego dzisiaj mema, <laughs> gdzie był, gdzie było zdjęcie takiego Messiego w trybie takim, wiesz, G T A Vice City i tam było napisane First Day Messi in Miami, nie?
<laughs>
Ja to wam muszę, kurde, pokazać. Nejduję. Weź go tam dojedź. Mój nade.
Ja mam under.
Under, no.
Short wyszedł. Tak, tak, tak.
No i leży, stary, leży. Nam tutaj gagatków nie trzeba. Z Pro dziewięćdziesiąt. Tylko rdzenni Polacy.
To mi się podoba. O to chodzi.
No i doję pak. Pierwszy ten. Tak jest.
Dobrze.
Życie.
Apki. Leży.
Oj. Trzy.
Apsy gra. Bardziej do prawej.
A jest, no tak do prawej. Daj pięćdziesiąt. Do lewej uciekł.
M.
Do domu. Typie, myślisz, że mnie stary porobisz na głowę? Stary, ty masz mniejszą głowę niż ja stopę. <laughs> Nie wiem, co to się odwaliło. To taki śmieszny teksior.
Prawy.
Under.
Idę patrzeć.
Patrz, un, under na pewno. Under jest.
Tak, trzymam.
Ja apsy trzymam, spokojnie. Nie stresuj się.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Apki sprawdza. Sprawdza, gdzie jesteśmy. Nice i apsy. Zaraz pewnie wyleci na prifie. Brawo, super papito. Ale żeś stary wy... porobił. Jak to by sąsiad powiedział, skręciłeś jak rolo w picie. Wypowiedz, wypowiedz się na ten temat, bo ty jesz kebaby.
A chyba tak. Nie, nie wiem, akurat.
No i bardzo dobrze, sorry za flesza. Białą mam. Apsy. O kurde, wylaz, wylaz, wylaz. Apsy wyszedł. Już na, już na dole, do lewej. Ta. Nie, góra, apsy jeszcze.
Czwarty.
No, myślałem, że wziąłem kę. To jest ten pomper. Ej, plecy! O C T. Ej, Z, Z K, Z K, Z K, Z K.
O kurde. Tak.
Masz smoła, nie? Gdzieś za side'em będzie skakał pewnie. Ej, short. Aj, nice try.
Ajajaj.
N T, N T. N T, N T na luzie. E, oni co grali? A, oni dali flash.
Mm, dwóch aparty chyba.
Oni, wiesz co, to może dajmy może dwa, dwa na dwa psy, co? Pierwsze tempo.
Mhm.
Okej. To poszedł. Under. Nice.
Leży under.
E, drugie. Brawo, papito! Jaka forma wyśmienita, stary.
<laughs> Opłacało się grać na goldy.
W ogóle taka ciekawostka, że najwięcej graczy jest goldem, nie? Z goldem, później jest silver i tak dalej. Dobra, no to co? Lecimy, nie? Ja, da, ja, ja daję flesza.
Tak, lecimy.
Short.
I side.
Nice try.
O,
A N T. Dobra. Wiesz co? Mam pomysła. Nejdy teki i gościa w sajdzie wyjaśniamy.
dobra.
Ten chłop stary w sajdzie to nie będzie miał zaraz życia. Tylko tak, żeby ten, żeby, żeby nade'em nie dostać, nie? Dawaj. Dwóch typa.
Dobra.
Ej, na blisko pompa, uważaj. Nie, za side'em. Najdujemy? Za side'em gra.
To czekaj. Palę to mnie troszkę.
I skoczył na górę. Sko skoczył góra.
Wyskoczył.
Dobra, najdujemy? Dostałem. Side. On, on tak skacze, uważaj. N T. Przez tego ruska zasranego dostałem takiego skurcza.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Dobra, flashuję. Shorta. Dawaj.
Short jeden.
Leży, leży, wjeżdżamy, wjeżdżamy jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
No, dawaj go. To pompa. Po głowie. Nie daj się, nie daj się, stary.
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
Jaki tutaj plan mieć, stary? Ty, może on mi da, co? Na cicho. Dawaj.
To mam? Dobra.
Ma, masz kałacha? To wyjmij, to wyjmij już teraz, bo będę cię słyszeć później.
Mam, mam. Dobra.
Zetka. O kurwa, sorry.
Long.
Dawaj, chodź. Może być side.
Ta jest. W lewą możesz przejść.
No chłopaku, kurwa.
Ja spróbuję shorta ściągnąć, potem możemy przyspieszyć coś.
Mo mogę dać ci, mogę dać ci na shorta, nie? Uważaj.
Przeszedł już do lewej.
No. Jeden short.
Pixel gra.
O kurwa.
E, lewo słyszałeś. Side. Dam smoka.
Musimy, sz...
Dam smoka shorta.
Musimy szybko wyjeżdżać w site. Spo, ale mm, to możemy dać w sumie tego smoka.
No wiem, wiem.
Możemy dać, znaczy ja mogę dać na longa smoka. Dwa nejdy.
Ja mogę dać lefkę.
No i jazda. Tylko tutaj już trzeba będzie szybko to zrobić. Oni ogólnie dają nejdy w pierwszej, uważaj. Dałem smoka longa.
Boost.
Boosta robią? No to klasa, wyjeżdżamy w pierwsze depo. Co miałeś?
Short. Pompę.
Pompę, paka leży tam, dobra.
Najgorzej.
Kurwa, szesnaście dostał. Under. Short. Leży, leży, leży. Mamy, mamy teraz okazję. Gdzie jest chłop?
Side.
Ja mam loła. Brawo! Ja tam się spaliłem, ale dobra. Dasz mi dropa?
Ta masz.
Dobra. Napisałem im good luck, boys. Mogłem napisać co innego. Jest short. Nice. I pod tym. Pod balkonem, czekaj.
Side jest.
Okej. To poczekamy na niego.
Za side'em.
Ostatnia runda. Poczekaj, zagramy razem, dobra?
Mogę dać ci flasha w side, jak chcesz.
Możesz. Daj.
Flashuję jakoś.
Leży. Plantuję.
No i to ostatnia była.